Siema, tu Doggy, witam was w nowym odcinku z nowej edycji mojego serwera, czyli StrengthMC kropka p l. Y, ogólnie edycja wystartowała wczoraj, na starcie edycji było ponad pięćset trzydzieści graczy, y, teraz jest y, godzina, godzina prawie siedemnasta, drugiego dnia jest dwieście sześćdziesiąt graczy, jeszcze dzisiaj z rana było trzysta trzydzieści, więc naprawdę aktywność na serwerze jest nieziemska. Y, bardzo po prostu podoba mi się to, że, że cały czas po prostu wbijacie, gracie, y, to jest po prostu dla mnie coś świetnego. Y, i z tej okazji też chciałbym, żebyście zostawili łapeczkę w górę i wzięli po prostu udział y, w konkursiku, bo sobie pomyślałem, że gracie na serwerze, podoba wam się serwer, więc naprawdę fajnie, jakbym wam pierdzielnął jakiś konkursik, więc dawajcie w komentarzu kozak, dawajcie w komentarzu swój nick, łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem yy, i kurde, no bierzecie udział w losowaniu na rank za sto złotych, więc szczerze wam powiem, że yy, opłaca się wziąć udział. Yy, wbijajcie na StrengthMC, bo tak jak mówiłem, jest kozacka edycja. No i teraz nagrywam dla was odcinek z yy, ogólnie, nie wiem, <laughs> patrzenia, co ludzie robią ogólnie w drugi dzień edycji, może coś śmiesznego uda się znaleźć. Y, ogólnie zbyt dużo czasu nie mam, bo no niedługo mi się y, zaczyna jakby impreza urodzinowa, no tam, tam mam, nie, nie składajcie mi życzeń, bo mam tam prawie dwa tygodnie przed urodzinami to <laughs> organizowane, więc, więc, więc życzeń mi nie składajcie. Y, I może na starcie zapytam się, dobra, y, jaką gildię mogę ocenić? Tylko wiesz co, ja tak napiszę i tylko jeszcze mute Xano, Xanoman, jeden H, spam. Dobra, zmutowałem tego Xanomana, bo chłop cały czas y, spami jakąś rekrutacją do, do swojej gildii i jakby spoko, <laughs> ale bez przesady, nie? Y, dobra, jak do jakiej gildii tutaj się tepnąć? Hmm. Musza, dobra, G A T P Musza, obczajmy, co się tutaj fajnego dzieje, dobra, okej. Na pierwszy rzut oka kuboid wygląda fajnie. Yy, I co się tutaj dzieje? Nie, no ogólnie właśnie, czekajcie, case, case, sześćdziesiąt cztery, doggy jeden trzy siedem. Dobra, macie tu jakieś case'iki. Jeśli chodzi o tego kuboida, to dosyć myślę taki y, standardowy. Ogólnie sorry, jak będę tak co jakiś czas alt-tabował, ale y, mam zrąbany kabel od, od mikrofonu i muszę co jakiś czas sprawdzać, czy mi się nagrywa. Y, nie no, taki kuboid w miarę standardowy, nic jakiegoś świetnego, ale, ale w miarę i tak ogarnięty, więc tutaj parę case'ików dostali. Y, dobra, lecę do kolejnej gildii. Mm, gildia, może ktoś... O, jakiś youtuber, gildia Nike, A T P Nike. Yy, dobra, obczajmy, co się tutaj dzieje w gildii Nike, bo ogólnie tak gildii w miarę kojarzę, grali na poprzedniej edycji i yy, <laughs> nie wiem, co to jest. Za ciula nie wiem, co to jest, to jest chyba po prostu jakiś komin. <laughs> Komin dla świętego Mikołaja, żeby wbił sobie, jak święta będą, bo przynosił prezent. Ej, to w sumie, czekajcie, czekajcie. Ja tutaj mam pomysł. Skoro jest to komin dla świętego Mikołaja, to może tutaj przedpremierowo odpalę im jakieś kejsiki, więc macie tutaj...
Yy, o kurde, mój pies piszczy mi pod drzwiami, ja pierdzielę, chyba, chyba, chyba chce wyjść. Dobra, okej. Okay. szesnaście case'ików tutaj im dałem, jak na świętego Mikołaja przystało. Yy, zdejmę sobie tutaj wanisza, stroluję tego typa. <laughs> Haha, mordo, co ty myślałeś? Chłop już się pewnie obstrał, że jakiś typo się wbił. Yy, siema byku, ty też masz tutaj case'iki. Ty, ty jesteś Aleksem, więc wypierdzielaj. Yy, kto ma tutaj skina? A to jest jakiś Steve, to ty też wypierdzielaj. Yy, czy jest tutaj ktoś ze skinem? <laughs> Halo? Nie, no dobra, żartuję, nie będę, nie, nie będę tak gnębił. Yy, o dobra, ten ma skina, te, ten dostaje podwójną dawkę, masz mordo. <laughs> Jak chcecie sobie kupić skina, polecam pani Minecraft kropka p l z kodem doggy. <laughs> Możecie sobie ogarnąć i wtedy będziecie dostawać więcej case'ów. Yy, dobra, okej, sprawdzę jeszcze raz, czy mi się nagrywa dźwięk. Dobra, nagrywa mi się dźwięk. Ogólnie nie mam jakiegoś zbytnio czasu dużo, więc yy, tutaj trzeba szybko oceniać, szybko pisać. Yy, dobra, yy, zadamy zagadkę tutaj ludziom na czacie. sześć, yy, sześć razy sześć równa się znak znak pytania, bo to jest w sumie taki, wiecie, dzień z życia admina StrengthMC kropka p l, więc ja zawsze jak wbijam, to zadaję tutaj jakieś y, pytanie na czacie związane z matematyką, żeby trochę się mózgi rozgrzały, wiecie o co chodzi. Serwer StrengthMC bawi i uczy. Y, polecam, polecam. To była informacja do rodziców. <laughs> Możecie, możecie to pokazać swoim rodzicom, jak chcecie. Y, dobra, nieważne. Y, sześć razy sześć to trzydzieści sześć. Y, Okej, dobra, nie, nie wiem, nie wiem, jakiś, jakiś admin się chciał pochwalić, że umie liczyć, yy, więc dobra, okej, tamta gildia w miarę spoko. Yy, napiszę może jeszcze raz, yy, kto chce, abym, abym go zabił. Kto chce, abym go zabił? Dobra, pytamy się na czacie, kto chce, abym go zabił, yy, i faktycznie zabijemy tego typa. T P, dobra, do kogo tutaj tepnąć? Y, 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 Szymon Cox kropka p l, Szymon Cox kropka p l, siema byku, co ty tutaj odpierdzielasz? Biorę diamentowy miecz z faworki, rozumiesz? Mam miecz diamentowy, ty, ty to ogarniasz, chłopie? Na edycji na żelazne itemy mam diamentowy miecz. Chcesz go? Chcesz go, byku? Nie ma, kurde, zapierdzielam się, chłopie. Chcia, chciałeś zginąć, to ja cię zapierdzielam. Ej, patrzcie, ciekawe, czy on ma jakieś... Co ty, co ty, mordo? Chcia, chciałeś zemrzeć. Chciałeś zemrzeć, byku. Chciałeś zemrzeć! Zabijam cię, rozumiesz? Rozumiesz, mordo, że cię zabijam? Pajak ucieka, nie ma gościu ucieczki! Nie ma ucieczki z tego miejsca! Tu, kurde, Stewolu rudy! <laughs> Nie no, <laughs> ej, co to ma być? Dobra, yy, minus jeden. Minus jeden. Dobra, czekajcie, tego... Pon ścieżkami pewnie napierdziela, jaki Steve. Nie, nie ma do Kuboida. O kurde, strapował mi w stołniarce, byku. Pa, napierdzielam w ciebie, kurde, jitter click. Jitter click. Yy, nie. <laughs> Wszyscy piszą nie. Jakie to jest smutne. Dobra, napierdzielam do niego z jitter clicka śnieżkami, byku, nie masz podbicia do mnie, a chcesz case'y? Chcesz case'y, byku? Ej, patrzcie, jak go teraz będę gnębił. Patrzcie na... Zbugował się. Chłop, chłop, kurde, w pod śnieg wpadł. Dobra, masz mordo dwadzieścia jeden case'ów.
To... Co się... Co się z nim dzieje? Jo dupia, chyba, chyba Dawidziu go troluje. Dobra, masz mordo case'y, masz mordo... Ha, nie ma! Czekajcie! Co jest... Co się dzieje z nim? Czekajcie! T P podłoga Dawidziu? Nie. T P X... X Freddy? Ej, E B C T X Fryta to... Dobra. Jak, jak coś, to do, do Freddy'ego nie można mówić Freddy, tylko X Fryta, wtedy się denerwuje. Debil, koks. <laughs> Jedzenie! Chłop napisał jedzenie. Yamachi, T P podłoga Yamachi. Eee, dobra, walić go. Yamachi, może tak wyszukam. Dobre jest, Yamachi. Siema Yamachi, mordo. Jak, jak ty Freddy'ego, kurde, uważasz za ten, za jedzenie, byku? Co, co to jest w ogóle Gildia Milf? Siema, byku. Yy, chce, chcesz yy, spawny Magi, Magma Cube'a? Chcesz? Chcesz czy nie? Nie, nie, no coś, coś mi się wydaje, że, że raczej nikt by nie chciał tego. Case, case sześćdziesiąt cztery do G N trzy siedem. Dobra, widzowie, patrzcie na to. Chodźcie, chodźcie, patrzcie, chcecie case'y? Chcecie case'y, gościu? Pa, łap case'y, łap case'y, normalnie. Tak, widzowie, pewien pan z wąsem manipulował ludźmi. Yy, o kurde. Yy, dobra, patrz, chodź, chodź gościu do mnie, patrz. Masz tutaj, dwa, masz tutaj dwadzieścia dziewięć case'ów, rozumiesz to, gościu? Rozumiesz to? Masz dwadzieścia dziewięć case'ów. I właśnie je łapiesz. Kurde, złapał? A, nie, nie złapał, co? Nie, Open E Q Yamachi. Yamachi podłoga. Złapał! Co za Steve walony! Pół staka case'ów chłop złapał, ja pierdzielę. Nie wiem, czekajcie, która jest godzina? Dobra, czterdzieści dziewięć, zaraz muszę kończyć, bo mi kurde wbiją koledzy na chatę i, i będzie lipa, będzie lipa, bo mi zabiją wszystkich graczy na serwerze, będę musiał zakamuflować tutaj wszystkie hasła na komputerze, wiecie o co chodzi. Yy, nie, no dobra, to mo-, może tak na koniec, mm, nie wiem, coś miłego, może turbodropa im włączę. B C T and A, chcecie turbo? Chcecie turbo byki? Turbo drop. Dobra, turbo drop all. Macie na trzydzieści minutek, byki. Macie turbo dropa na trzydzieści minut. Daj case. Nie, gość. Albo dobra, case dam w sumie. Case all. Dobra, B C T. Macie case. Dobra, macie case, byki. Macie case, dobra. Yy, no i nie wiem, w sumie będę chyba kończył odcinek, bo ogólnie nie mam za bardzo dużo czasu. Yy, jeszcze wam yy, pokażę, jeżeli ktoś nie wbija na streamy, jak wygląda mój kuboid aktualnie. A więc jest to taki wielki kloc z obsa i piasku. Polecam. Gilda Work. O kurde, ej, czemu oni worków wołają?
To jest, ej, to jest tak, czekajcie, G Info Work. Czy to jest gildia z widzami? To jest gildia z widzami Inczy, kurde, tego youtubera. I bie, biednych widzów. Biednych widzów Inczy wołają. <laughs> Dlaczego Frontwis to robi? Dlaczego im to robisz? Ja dzisiaj też wołałem worków na TeamSpeaka, to chłop mi napisał na tabliczce, yy, nie wiem, naj, najpierw napisał, tak, najpierw napisał czy od dziku i zależnie od tego, czy od dziku, to mi napisał, że wbije na TeamSpeaka, więc tutaj generalnie komunikacja z tą gildią jest dosyć utrudniona. <laughs> Nie, no dobra, tak serio to, yy, to co? No będę kończył odcinek, dzięki, że oglądaliście, yy, napiszcie w komentarzu, czy, czy odcinek wam się podobał, yy, i co, do zobaczenia w kolejnym filmie, siema!